Zobaczcie, widzowie, jest tutaj pustka, a ja jestem sam na jednym bloku, właśnie w Minecrafcie i dookoła mnie nic nie ma. A wy, widzowie, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, tak żeby nie ominął was żaden, żaden film. Szybko subskrybujcie, teraz każdy w tym momencie zostawia łapę w górę, a jeśli zostawicie łapkę w górę, to ja rozwalę ten blok, ale nie jestem sam, ponieważ zbliża się tu straszny pociąg Choo Choo Charles, który jest właśnie tam, zobaczcie, i on buduje tory, chce do mnie dojechać, ale ja nie mogę dopuścić, żeby on mi coś zrobił, słuchajcie, dlatego szybko, szybko muszę rozwalać, zrobić większą bazę, zobaczcie, ta baza musi być dużo większa, o nie, jeszcze blok mi poleciał, owca Lucy, siemano, <laughs> o, jeszcze beczy mi tutaj, dobra, słuchajcie, robimy bazę, o nie, zleciała na dół. Dobra, słuchajcie, patrzcie, Choo Choo Charles się zbliża, szybko musimy powiększać swoją bazę, o, dobra, szybciutko, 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 o nie, drewno mi poleciało na dół, o, dobra, świnka, ja ciebie uratuję, owcy mi się nie udało uratować, ale ciebie uratuję, dobra, szybciutko, szybciutko, słuchajcie, widzowie, oglądajcie do samego końca, ponieważ dzisiaj z Choo Choo Charles jesteśmy na one bloku. Dajcie znać, czy znacie tą postać, ja jestem mega, mega ciekaw, czy ją kojarzycie. Ale patrzcie, mam pierwszy crafting table, okej, słuchajcie, i zaraz będę miał, nie wiem, jakąś siekierkę czy coś takiego zrobię, to by było mega, mega, mega. Musimy dzisiaj przetrwać na one blocku najdłużej, ile mi się da, uda, to będzie najważniejsze, słuchajcie, ale Choo Choo Charles jest cały czas bliżej, patrzcie na jego łapska. Jaką on ma twarz dziwną. No dobra, o nie, kurczak, nie, nie. O tak, to bym chociaż, nie wiem, kurczaka zrobił. Ej, ty, patrzcie, jaki ten dziobek lata. Patrzcie. Dobra, mamy oczywiście więcej drewienka. Szybko, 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 bo Choo Choo Charles już jest prawie tutaj. O nie, i ja muszę jakiś mieczyk zrobić, słuchajcie, bo jeśli on będzie chciał ze mną walczyć, to będzie słabo. Okej, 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 dobra, bierzemy patyczek, okej. I teraz, o nie, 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 nie. Dobra, szybciutko, szybciutko, jeszcze więcej drewna, więcej drewna, więcej drewna. Musimy mieć, żeby zrobić, oczywiście może siekierkę, będzie trochę szybciej. Dobra, okej, może... O, wiem, zrobimy łopatę, słuchajcie. Z łopatą będzie dużo, dużo szybciej. I może zrobimy jeszcze do tego siekierkę, słuchajcie. Siekierka na pewno mi się przyda, oczywiście, żeby zbudować jak najszybciej się tylko da moją cudowną, elegancką bazę. Dobra, słuchajcie, wykopujemy, teraz to potrzebne mi jest, okej, okej. O nie, to wszystko mi spada na dół, a Choo Choo Charles już jest, zaraz będzie coraz bliżej. Widzowie, szybciutko, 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 dobra. Kopiemy ciach, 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 ciach. Baza musi być dużo, dużo większa, bo zaraz Choo Choo Charles mi tu przylezie i będzie lipa, patrzcie, stoi już tu blisko. O, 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 rozbudowuję, rozbudowuję bazę. Choo Choo Charles mi tutaj nie wejdziesz, nie wejdziesz, okej. Dobra, zabuduję się, zobaczcie. Teraz to będzie 300 IQ baza, słuchajcie, 300 IQ, dobra, rozwalamy, rozwalamy, o, okej. Patrzcie, jaką skrzynkę znalazłem, ej, ile tutaj jest drewna, ile jedzonka, ej, mega, mega, dobra, to mi na pewno przyda. Ej, czy choo choo Charles do mnie właśnie strzelił? O nie, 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 nie mogę do tego dopuścić, bo zaraz spadnę. O, choo choo Charles, patrzcie, jak blisko było. Co on wyprawia? On strzela z tego. O, patrzcie, ma łuk. Jak ty, patrz, jak rękę podnosi. O nie, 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 on się zbliża tutaj coraz bliżej, zobaczcie. On stawia tutaj, tory mu się tworzą, jak on jedzie. O, dobra, szybciutko, szybciutko, żeby na mnie tylko nie trafił. O, już jest blisko. O, wow, dobrze, że tego bloka postawiłem. O, dobra, ej. Nie trafia! Co za gość, patrzcie! I wow! Ty, ja jestem podświetlony? Co jest grane? Dobra, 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 musimy więcej zrobić, słuchajcie, bloczków. Może na przykład zbudować... O, dobra, mam pomysł, słuchajcie, zróbmy takie coś, żeby on tutaj nie mógł wejść. O, tak jest! Tutaj nie będzie mógł jakby wejść dzięki temu, że zrobię tutaj dookoła takie cudo. Okej, bo jak widzicie, on jest jakby w jednej pozycji cały czas jedzie do mnie. Dobra, okej, dobra, zrobimy tak, słuchajcie, i mam więcej. Okej, już jestem zabudowany jako tako. Teraz tylko kogoś, nie wiem, żeby on mnie tylko nie zrzucił. Proszę, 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 nie teraz, nie teraz. Jest! Dobra, teraz to już sobie możesz strzelać, kolego. Wow! Jeszcze pogoda się popsuła. Choo choo Charles, patrzcie na niego. O nie, nie, nie! Wow! O, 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 dostałem, patrzcie. Co się ze mną stało? Patrzcie, jakiś jestem zbagowany. Jakbym świecił tylko jakoś inaczej? Ej, co jest gdzie moja twarz? Halo? Choo choo Charles? O nie, Dobra, słuchajcie, jestem strasznie głodny, muszę zjeść jakiś chlebek czy coś. Okej, i teraz, o nie, on już jest tutaj, patrzcie na to. O. Nie, no nie mogę dopuścić, żeby choo choo Charles mi tutaj zepsuł moją bazę, słuchajcie. O, coś wyszło z niego, co to jest? Patrzcie. Czy jeszcze czegoś takiego nie widziałem? Patrzcie, coś tu stworzyło. O, mamy problem, słuchajcie, on tu chce podejść. Nie, dobra, wiecie co? Ja zrobię tak. O, słyszeliście to? Ta postać coś wytwarza, jakieś dziwne rzeczy. Dobra, zeskakuję, muszę chyba go pokonać. O, choo choo Charles. O, leci za mną. Patrzcie, jakiś tornado puścił na mnie. O, wow, wciąga mnie. Wow, prawie spadłem, widzieliście to? O, kolejne tornado. Nie, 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 nie. Jojku, prawie, o nie, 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 nie. Wow, ominąłem te tornado, zobaczcie, próbuje mnie zrzucić. Ten gostek, ja muszę to omijać. O nie, jeszcze kolejne i kolejne. O, dobra, szybko, szybko na lewo. O nie, patrzcie, puszcza tornada. Jakiś z dirta zrobione. O, teraz będzie ciężko, teraz będzie ciężko, żeby mnie tylko nie porwało. Jest! Dobra, słuchajcie, widzowie, co to za stwór? O nie, patrzcie, znowu tornada. Dobra, to ja muszę chyba na niego się rzucić. Chodź tu!
A masz ty! O masz, a masz! Patrzcie, udało mi się go pokonać, patrzcie, zrzucam. Jakie dźwięki wydaje, a masz, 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 masz! Z Choo Choo Charlesa to wyszło, jest! Zrzuciłem go! Całe szczęście, widzowie, udało mi się go pokonać. Dobra, słuchajcie, widzowie, zobaczmy, co jest w tym Choo Choo Charlesie. Zobaczcie, już pokonałem tego gostka, ale patrzcie, tutaj jest tak. Widzę, że w środku jest... Patrzcie, tu jest normalnie ciuchcia, on ma jakieś tu wskaźniki. Patrzcie, jak rękoma rusza ostro. Co to jest za noga? Patrzcie, noga jakaś tu w środku jest. Okej, ale zajrzyjmy do środka. <gasps> Tu jest jakiś szkieletor i co on wiezie? Patrzcie, jakieś zgliczowane rzeczy. <gasps> O, ej, piękna pogoda się zrobiła. Ej, słuchajcie, może Choo Choo Charles chciałbyś ze mną stworzyć jakiś tutaj, nie wiem, na przykład teamwork byśmy razem sobie zbudowali. Słuchajcie, ale zajrzyjmy do środka. <gasps> Patrzcie, co to wyskoczyło! Wow, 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 co to jest? Widzieliście to? Widzieliście to? To jest jakaś czacha. Wow! Kula ognia. Co jest? Patrzcie, on zrzucił jakąś kulą ognia. Wow, próbuje we mnie wrzucić. O, wow, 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 próbuje we mnie strzelić. Słuchajcie, ja muszę uciekać. O, dobra, jak widzicie, to podpala. Tylko niech, jak dotknie podłogi, to się podpala. O, nie mogę pozwolić, żeby zniszczył moje mapy. Co to za stwór, słuchajcie. Wow, ale mnie strzelił. O, ja zaraz zginę. O, nie, nie, nie mogę do tego dopuścić. Słuchajcie, szybko jemy chlebek. Dobra, muszę tego typka zrzucić. Wiecie co? Patrzcie, jak się śmieje. Ha, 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 ha. Dobra, i... A masz ty, gościu, a masz... Jest! On był na hita! Ej, on był mega słaby. Udało mi się go pokonać. Ciekawe, czy tam coś jeszcze jest. Dobra, widzowie, zobaczmy. Patrzcie, znalazłem coś. Ej, co to jest? Wow, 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 coś wyskoczyło. Patrzcie, jakiś karaluch. Co to jest? Wow! Ej, konia jakiegoś mi tutaj zrespił. Ej, patrzcie, mogę jeździć na jakimś koniu. Wow, patrzcie, jakiego mam kucyka fajnego. Wow, nie, on podpalił go. O. Nie, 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 oddalił się. Zobaczcie, co on zrobił. Co to za karaluch? Wynocha mi stąd. Wow, ty coś robi. Wow, co to za śnieżyca? Ej, granat dymny puścił, co jest grane, ty? Nie, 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 ja nie chcę tego tutaj widzieć. O, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd. O nie! Teraz mam problem, ponieważ zobaczcie, nie widzę, mogę spaść. O, jeszcze mnie zamroziło, widzowie, to jest przerąbane. O, robię się siny cały. Dobra, muszę to przeskoczyć, wrócić do swojej bazy, słuchajcie. Tylko nie wiem, jak to zrobić, bo mam mało, mało HP, a to coś jest tutaj blisko. Okej, dobra. Ty, jak on stworzył tutaj mega... O, nie, jakieś strzały jeszcze lecą, o, zaraz, o. Dobra, patrzcie, jakaś czarna dziura, co to ma być? Jeszcze takich rzeczy nie widziałem w Minecrafcie. Dobra, już się zrobiło, o, jejku, blisko mnie. Dobra, słuchajcie, muszę tego gostka wywalić normalnie stąd, z mojej bazy. Ja chcę mieć spokój, święty spokój. O, patrzcie, co on zrobił! A masz ty, nocha mi stąd, a masz, patrzcie, jakiś dziwny, normalnie klej mi tutaj puścił. O, ja zaraz zdedam, o nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, pół serduszka, o, widzowie, dobra.
Udało mi się, przetrwałem. Całe szczęście, zobaczcie, on jakieś plamy ten robal tutaj puszcza. A masz ty! Dobra, słuchajcie, musimy go zrzucić. Musimy go zrzucić, to jest najważniejsze, żeby teraz to zrobić. Patrzcie, coś puszcza, jakieś elektrowstrząsy. Dobra, chodź tu, a masz! O ma, uderzył mnie! O, patrzcie, jaki on jest mocny, połowę życia mi zabrał. Ła, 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 masz ty, a masz! Spadaj do tej czarnej plamy, a masz! Wow, jakie walnięcie tutaj zrobił. Okej, okej. Dobra, teraz jakoś to go zrzucić, szybko, widzowie. Jakoś przeskoczę tutaj i o, masz, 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 zrzucam ciebie na dół! Leć sobie stąd, jest, patrzcie, ten robal poleciał. Udało się. Ty, ale tu naprawdę wygląda to groźnie. Co to za strzały? Jakieś emeraldowe, czy co? Choo Choo Charles, kogo żeś mi tutaj przyprowadził? Dobra, słuchajcie, wchodzę na górę, okej. Choo Choo Charles stoi tutaj, okej. Dobra, ja wbijam na samą górę do siebie, na bazę. Słuchajcie, muszę być co to jest? Ty, dostałem jakieś książeczki. Co to jest? Ej, może to sprawdźmy, może... Ej, dobra, co to jest? Wow, patrzcie, co tu się dzieje! Ej, w Choo Choo Charlesa nawaram, patrzcie! To jest jakiś dziwny płomienie, patrzcie, jak go rozwalam. O, masz, a masz ty, Choo Choo. Wow, co tu się wydarzyło?
Jestem Choo Choo Charles.
O, Choo Choo Charles się odezwał, widzowie! Nie, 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 Choo Choo Charles się... To ty? O, a masz! A masz! Dobra, ej, to on, patrzcie, znowu trzęsienie ziemi, on chce zniszczyć moją bazę! O, musimy się jakoś uzbroić. Wow, co on wyprawia? Zaraz mi zniszczy moją bazę, słuchajcie, muszę rozbudowywać ją jeszcze bardziej. Wow, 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 znowu trzęsienie ziemi. O. Dobra, słuchajcie, nie mogę dopuścić, żeby on się tutaj wdrapał, rozumiecie to? Nie wiem, co on ode mnie chce. W takim razie może lepiej jakiś sojusz z nim zrobić. Może lepiej, żeby on mi tutaj nie przyłaził, słuchajcie, no nie, nie chcę, żeby on tutaj mi był. Okej, dobra. O, patrzcie, wskakuje! Próbuje mi tu wskoczyć. A masz ty, Choo Choo Charlesie! O, szybko ta baza, słuchajcie, muszę wykopywać kolejne itemy, kolejne itemy, szybciutko, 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 dobra. Może po prostu siekierką, to będzie szybsze. Okej, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Patrzcie, mam więcej drewna. Musi moja baza być najlepsza, najodważniejsza, jaka się tylko da. Choo Choo Charles coś zaczął tutaj mówić. Wow, on tu próbuje wejść, jeszcze jego głowa! O nie, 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 patrzcie, wszedł do mojej bazy, prawie że już jest.
Choo Choo Charles, nadchodzę.
O, widzę. Wow, nie! Wow, patrzcie, zniszczył moją bazę, co on wyprawia? O, on trzęsienia ziemi jakieś wyrabia. O, nie, nie mogę dopuścić jego, żeby on mi tutaj wlazł. O nie, on tutaj jest, widzowie, zobaczcie.
Chodź tu.
Wow, chce zniszczyć moją bazę. O nie, świnka, nie, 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 nie.
Muszę cię zabrać do mojego świata.
O, co ja zrobiłem? Patrzcie, on tutaj już wchodzi. Wow, jest już tutaj. Jaki on jest ogromny, masz!
Chodź do mojego świata, zabieram cię.
Nie. Jakiego mojego świata, co on wyprawia, co on wygaduje. O, patrzcie, widzowie.
Mój świat jest
Wow!
Wow! Ej, coś mnie tutaj teleportowało. Ej, kurczaki. <gasps> O nie!
Witam cię w moim świecie.
Choo Choo Charles mnie teleportował do swojego świata. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy.
Muszę cię dorwać.
O, wow, patrzcie, on jakieś trzęsienia ziemi robi. O, patrzcie, jak to ładnie, to jest jakiś las, ale ten gościu mnie goni. O nie, on już jest coraz bliżej. Dobra, słuchajcie, poszukajmy może czegoś. Może te kwiatki mi pomogą. Ej, na One Blocku takie rzeczy się dzieją, jeszcze czegoś takiego nie widziałem w życiu. Co to mnie zaatakowało? To jest, patrzcie, jakiś Kapel Pixen!
Pixel! Atakujcie Matrunera!
O nie! Wynocha mi stąd! O nie, nie, nie! Ła, strzelił coś we mnie! Ła, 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 ła. Co to jest za stwór? O, a masz, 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 muszę cię rozwalić.
Na mocy! Atakować go!
Dobra, widzowie. O, masz, masz. Dobra, pokonałem go. Jeszcze jakiś typek, patrzcie, jakiś zombiak za mną leci. O, jakiś kwiatek. Wow, Choo Choo Charles tutaj leci. Dobra, o masz, ty też masz.
Chodź do mnie!
Dobra, ty mi... Dam radę, rozwalę go, rozwalę go. O nie, serduszko mam, ostatnie serduszko, muszę coś znaleźć do jedzenia. Słuchajcie, uciekam stąd. Nie chcę mieć tutaj z Choo Choo Charlesem do czynienia.
Chodź tutaj, atakować go!
O, dobra, gdzie ktoś mnie goni.
Atakować Matrunera!
A masz Choo Choo Charles! Wow, jedzie, dobra, szybciutko, szybciutko.
Nie zgubcie go!
W tamtą stronę, słuchajcie, muszę coś do jedzenia znaleźć. <gasps> Co to jest? Tu jest banban! O nie! I Jumbo Josh! O, oni tu wszyscy stoją, słuchajcie, oni są w tym lesie u Choo Choo Charlesa.
Gdzie jesteś?
Dobra, tam widzę jakieś miejscówkę, słuchajcie, wbiegnijmy tam szybciutko, może tam będzie jakieś schronienie. Mam nadzieję, że mi się uda. Wow, ej, patrzcie, jaki mam ekwipunek, co jest grane?
Gdzie jesteś?
Ej, idzie Choo Choo Charles, słuchajcie, ale ile mam tutaj jakichś zwojów. O, co to się wytworzyło? Patrzcie, jaką mam zbrojkę kozacką. Co to ma być? Wow, widzieliście to?
Gdzie jesteś?
Patrzcie, mogę nawalać w Choo Choo Charlesa, patrzcie, o masz! Choo Choo Charles, o masz! Co to się wytworzyło? Słuchajcie, jeszcze czegoś takiego w życiu nie widziałem. Dobra, spróbujemy odpalić te zwoje. Dobra, czekajcie, tylko jakby je zrobić. Dobra, i teraz...
Gdzie ty jesteś?
O nie! No jest... Jestem tutaj przed tobą, Choo Choo Charlesie. Czego ty ode mnie chcesz? O, mieliśmy być tylko na one blocku. Co to jest? Słuchajcie, jakaś naga? Co to ma być?
Magiczny świat!
Magiczny świat, słuchajcie, Choo Choo Charlesa.
Czarów i magii!
O. Wow! Kto to jest? Patrzcie, ktoś tutaj idzie. To jest jakiś <gasps> ogromny... Wow, wąż, który tutaj przechodzi koło mnie. O, masz, wow, jak mnie podrzucił. Dobra, słuchajcie, o masz. Ale co to jest? Patrzcie, o, zobacz, co on stworzył.
Chodźcie!
Jakąś armię swoją. Dobra, zawijam stąd, słuchajcie. Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Atakować go!
Patrzcie, on jakieś szkieletory.
Matruner nie może przeżyć!
O, dobra, stworzyłem jakiegoś gostka. O nie, dobra, o, jeszcze mnie zamrozili. O, jestem nieruchomy, widzowie, muszę zwiewać stąd. Dobra, szybciutko, nie mogę się ruszać. Dobra, dobrze, że mam złote jabłuszka. Ej, jego pomocnicy mi Mnie zaraz rozwalą. O, dobra, szybko złote jabłuszko, złote jabłuszko. Wow! Wróciłem do swojego, zobaczcie, świata, okej. Mamy tu skrzyneczkę, tą skrzyneczkę może rozwalimy. Słuchajcie, dostanę więcej itemów! Wow! Ej, one wypadły wszystkie. No dobra, ale tu... <gasps> Choo Choo Charles! O nie! Muszę go pokonać, słuchajcie, muszę go pokonać koniecznie. Tylko jakby to zrobić? Może tu wskoczę? Nie, mam za mało itemów, słuchajcie, muszę zebrać więcej itemsów i wtedy będę mógł już wtedy go bezproblemowo pokonać. Dobra, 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 bierzemy oczywiście siekiereczkę, słuchajcie, wydobędziemy. Ja muszę do niego dzisiaj dojść, do Choo Choo Charles, który właśnie tam stoi. Okej, o nie, arbuzy mi spadły. Dobra, szybko, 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 szybko bierzemy więcej drewna. Okej, mamy drewienko, cyk, kolejne i o, kurczaczek, dobra, kurczak, sorry, ale musisz lecieć do świata Choo Choo Charlesa, który mnie zrzucił tam. O, jest, okej, przechodzimy tutaj i teraz tylko jakoś na górę. Ciach, jestem, muszę do niego dojść, słuchajcie, ja go widzę. Okej, tylko jakby tam doskoczyć. Choo Choo Charlesie, ty jesteś normalnie niewyobrażalny. Okej, okej, dobra, widzę tutaj jakieś lewitujące bloki, widzicie to? Wy tak samo? Okej, dobra, tutaj przeskoczę sobie. Chodź tu, 3. Wow! Szkieletor, szkieletor, masz, masz! Dobra, zrzuciłem go. Teraz czas na ciebie, Choo Choo Charlesie. 3, 2, 1, masz, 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 Choo Choo Charlesie. Wow, okej. Dobra, słuchajcie, co... Patrzcie! Choo Choo Charles do góry nogami wisi. Co jest grane? Ej, Choo Choo Charles, wstawaj, wstawaj. Wow! Podniosłem go! Patrzcie, mam go w ręku. Ej, serio? Patrzcie. <laughs> Choo Choo Charlesa. Ej, dobra, słuchajcie, to chyba będzie na tyle. Udało mi się go pokonać. Widzieliście, co on wyprawiał? Jakiś zabrał mnie do swojego świata, a ja muszę go teraz, Choo Choo Charles, wyrzucić. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wyrzucamy Choo Choo Charlesa za 3. A ten odcinek się właśnie kończy, więc subskrybujcie kanał oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. Wbijajcie również na mój drugi kanał matruner.pl Minecraft. No i pamiętajcie, żeby zasubskrybować wszystkie moje kanały i zostawić tutaj łapeczkę w górę. Dobra, a ja za 3, 2, 1 wyrzucam Choo Choo Charles! Poleciał! Wow, gdzie on jest? Ej, poleciał czy nie? Leci! Trzymajcie się, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!